Hej widzowie na naszym kanale.
Witamy dzisiaj. Co, Kubuś, będziemy robić?
Będziemy no nie testować, a robić pizzę.
Na słodko, tak?
Dokładnie.
A wiesz, co tata kupił, jakie składniki użyjemy do tego?
Nie.
To okej, już Ci pokazuję, reklamóweczkę mam i zaczynamy. Pianki.
Oj, oj.
Oczywiście gotowy spód do pizzy. Dwie rodzaje czekolady, biały i mleczna. Banany. Jak nam będzie za mało słodko, to jeszcze użyjemy sosu truskawkowego do deserów.
No okej.
A spód ciasta posmarujemy masłem orzechowym, ale tego nie kupowałem, bo mamy w domu. To ja lecę po masło orzechowe i przygotujemy sobie pizzę, co?
Dobra.
Masło już mamy, deskę też i nóż, więc co, Kuba, składamy pizzę.
Dokładnie.
To co, blacha, którą mam tutaj. Rozłożymy ciasto, ale nie damy go całego, tylko dlatego, że boję się, że to będzie za słodko. Podzielimy sobie je na pół i jak będzie dobra, to zrobimy jeszcze jedną, dobra? I nasze ciasto mamy, powiedzmy, że gotowe na tą pizzę. Nasze ciasto nakładamy teraz masło orzechowe. Masło mamy już roztarte, teraz sobie weźmiemy banana, Kuba. Na pizzę dajemy teraz sobie bananka. Co, Kuba, teraz czekolada, tak?
No.
To leci czekolada, parę kostek, pyk, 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 dawaj białą jeszcze. Kuba tu podjada czekoladę. Ale to dobrze, zaraz będzie miał dość pewnie po tej pizzy słodkiego. I wrzucimy pianki jeszcze. Pizzę mamy już zrobioną, teraz trzeba ją włożyć do piekarnika. Tak ona się prezentuje. I co, Kuba? Piekarnik rozgrzany, trzeba ją wrzucić, tak?
Dokładnie.
To lecimy. Pizzę już mamy gotową. Teraz wystarczyło co? Pokroić i skosztować ją, Kuba.
No, nie, ale nie mam ochoty na to.
Dlaczego?
Wygląd, no.
Wygląda jak wygląda, no nie? Ale pewnie będzie tak słodka, że się nie będzie dało jej zjeść. O, ale te pianki się...
Zgrzały, tak.
Taką skorupeczkę.
A co ty się spodziewasz po piankach, że nie zrobią ci takiej skorupki?
Nie wiedziałem, że aż tak. Gorące, boję się to trochę spróbować teraz, bo się boję poparzyć. Pewnie czekolada może być strasznie gorąca.
Banan będzie najgorętszy.
Ciekawe, ile na tym jest cukru. Nie, to będzie, Kuba, dobre. Ładnie pachnie, to musi być dobre.
Pachnieć pachnie.
Najlepsza jest ta skórka z tych pianek.
Mówisz?
Mhm. Ta skórka z pianek jest the best. Nawet się zastanawiam, czy nie fajnie by było te same pianki na blachę wyłożyć i je tak podpiec, żeby ta skórka się zrobiła. Pytanie, czy my później z tej blachy by my oderwali. No nie, ale pomysł fajny. Jeszcze sos mamy, zapomnieliśmy o sosie. O, ale polałem. Mega słodkie.
O,
Mega słodkie, no nie?
mało powiedziane.
Dla mnie jest to za słodkie. Podoba mi się akurat pianka, że taka chrupiąca warstwa się na tym stało. Ogólnie wszystko się fajnie łączy smakowo, ale ile tu jest cukru, więc nie będziemy robić już chyba pizzy na słodko. Czy będziemy?
Wątpię.
Następną zrobimy typowo owocową, co?
No okej.
Pizzę zrobiliśmy, ale to jest mega lepik. Jest to tak słodkie, że trudno to się je. Jak dla mnie Kuba też wziął gryza i też dla niego jest słodkie, ale pewnie zje. Tylko mu coś do picia. Nie zjesz?
No z piciem to zjem, ale tak to...
Wiesz co do tego by było dobre? Mleko.
Tak.
Żeby dopopijać. Ej, dawaj mleko. Mogę? Z mlekiem wszystkie słodkie rzeczy są dobre. Ale jest to naprawdę słodka pizza, także jest trudna do zjedzenia. Przesadziliśmy tym <laughs> razem, ale było mówione, że będziemy robić na słodko.
Było mówione.
Nie zawsze musi być coś dobre, żeby nam wyszło. Tym razem, no niestety, jest to za słodkie i nie polecamy. Chociaż to jest dziwne, bo same dobre rzeczy my dali do tego.
No.
Ale razem po prostu nie grają i jakby zjeść naraz kilogram cukru w jednym ugryzieniu tej pizzy, tak?
Na pewno nie w jednym, ale taki kawałek jeden to by był już na bank kilogram.
Bawcie się dobrze, pozdrawiamy Was i do następnego.
Cześć.